Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry GeoGuessr. Słuchajcie, dzisiaj e, no move, <laughs> czyli bez ruchu. Po raz kolejny próbujemy, z tym razem delikatnie zmodyfikujemy za waszą sugestią, żeby w no move po pierwsze zagrać na Diverse World, a po drugie, chyba Diverse, e, a po drugie, po drugie, żeby... Mm, co ja tam chciałem jeszcze zrobić? A, mogę się obracać, o to chodzi. Dzięki tym, tym sposobem powinno, powinno być troszkę lepiej, jeżeli chodzi o, o rozgrywkę samą. Zagramy po prostu na zwykłym play, to w ogóle nie, nie ma znaczenia. Dobra, i zobaczymy, gdzie się znajdujemy i na podstawie tego musimy wskazać. Eee, tak, co z takich istotnych rzeczy? No cyrylica dalej jest moim wrogiem. Wiem, że da się na posiedzeniu w toalecie, jak mi napisaliście, nauczyć. I w końcu to zrobię. Nawet mam dzisiaj taki ambitny plan, bo dzisiaj jest tak, że teraz jest niedziela, jak to nagrywam. Myślałem, że nagram się w piątek, ale miałem ten odcinek czterdziestominutowy i nie zdążyłem, bo potem miałem jeszcze jedno spotkanie. Więc ym, na podstawie tego musiałem, musiałem dzisiaj się nagrywać to samo, ale za to dzisiaj tu na, na noc przyjeżdżam właśnie do studia, do, do Warszawy, bo mam rano jutro, w poniedziałek, mam o dziewiątej na Solidarności w samej Warszawie, praktycznie w samym centrum, e, mam, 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 mam jedno spotkanie i po prostu muszę przenocować tutaj, bo w poniedziałek, że tak powiem, jest pierwszy dzień końca ferii w Mazowieckim, więc jak miałbym jechać w poniedziałek ode mnie z domu na godzinę dziewiątą, to bym zmarł po prostu. Dobra, gdzie się znajdujemy? Jest to na pewno klimat tropikalny. Jest to na pewno zbliżone do wszelakich um, krajów hinduskich. Tak bym powiedział, hinduskie albo Indochiny. W tę stronę bym się wstrzelił. Po pierwsze klimat. Klimat nam mógłby sugerować, że jest palma i tak dalej, raczej jest taki zwrotnikowy klimat. Albo podzwrotnikowy, a może w tę stronę klimat. Sposób zabudowy i tak dalej, no to też tak to wygląda. Coż to tam mam? Niestety nie mam żadnych liter tutaj za bardzo. Coś jest jakaś sieć kablowa. Czy to nie są te litery takie właśnie tajlandzkie, co były? Tak mi się wydaje, że to mogą być te litery. Raczej tak. Raczej tak. Jeżeli tam jest północ, widziałem słoneczko. Tam, ale aczkolwiek ktoś mi już pisał, że to słońce... Słońce tam? Jeżeli patrzę na północ? Ktoś mi mówił, <clears throat> że jeżeli słońce mam po tej linii idące, to jestem na południowym? Czekajcie. Nie, raczej nie jest, nie mogę być na południu. Chyba że to jest Indonezja faktycznie. Południowej półkuli jestem? A jak jest u nas? Jak jest północ, południe, tak, u nas, to słońce nam daje tak jakby... Kurde, braknie mi tej wiedzy, wiecie? Może mi pisaliście, ale to jest też tak, że ja dostaję tych komentarzy całkiem dużo, zwłaszcza pod tą serią. I nawet jeżeli wszystkie czytam, to zapamiętać je potem wcielić w życie to już nie jest takie oczywiste. Jest Isuzu, to nie są tak popularne samochody w naszym kręgu kulturowym, ale to jest japońska duża firma robiąca jakby samochody terenowe. I są one popularne właśnie na rynku azjatyckim na pewno. W ogóle samochody to takie japońskie, stare, terenowe i tak dalej. To w ogóle świetne, w ogóle też w krajach afrykańskich.
Więc ja bym dawał dwa strzały. Pierwszy to jest Indonezja, to jest jeden z moich strzałów. Drugi zaś to są wszelakie tutaj e, całe Indochiny. Czyli Kambodża, Wietnam, Laos, Tajlandia, Birma. To są moje takie główne strzały. Generalnie jeżeli chodzi o, o, o to, gdzie według mnie się znajduje. Ruch jest normalnie chyba prawostronny. Tak by było. Czekajcie, jeszcze wam coś mogę powiedzieć. A, bo jestem, słuchajcie, dzisiaj po właśnie, jako że po prostu jutro mam rano to spotkanie, gdzie normalnie mam w poniedziałki właśnie treningi z Manuelem, to, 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 to po prostu musiałem go dzisiaj robić trening i dostałem taki wieb, bo teraz mam trzy dni po prostu zasuwu straszliwego, bo mam poniedziałek cały zajęty spotkaniami, potem jeszcze musimy z Mandziem pojechać ciuchy obkupić na sezon, bo w środę kręcę e, materiały, już kręcimy trzeci sezon, trzeci sezon, Boże, ja mam dzień zdjęciowy mniej więcej, e, a we wtorek mam z żoną i z małym wizytę w szpitalu, więc generalnie mam trzy dni strasznie wypieprzone. Ale dzisiaj nagrałem dwa materiały, bo nagrałem się na dzisiaj i na jutro, bo w, we wtorek nową gierkę zrobimy. Tak sobie pomyślałem, znalazłem. E, może do, do GeoGuessera może wrócimy. Ja strzelę w Tajlandię. To jest dziś mój strzał, wydaje mi się. No mogła być Tajlandia, mogła to być Indonezja. Filipiny jednak. No niestety, to w sensie nie miałem aż tylu informacji, że mógł się w to wstrzelić. No ale spoko. Dobra, lecimy dalej. Hmm. Jakieś rancho. Rancho, no. Farmka jakaś, powiedzmy, mała. Tu droga idzie tak. Zakręca. Ruch lewostronny. Mhm. Ja jadę mi jesteś. To jest dobra informacja, bo ruch lewostronny mamy. Ameryka Południowa, już w Kanadzie wiem, że nie ma. E, Afryka Południowa, przepraszam. Republika Południowej Afryki. Australia, Nowa Zelandia, Wielka Brytania i Japonia. Japonia to raczej nie jest. Um... Znaczy to są główne, bo jeszcze jest tam, jest cała mapa w ogóle krajów, które mają ruch lewostronny. Nie jest stary system jakiegoś montowania kabli. Gdyby to było R P A, to miałem wrażenie, że jak byłem zawsze w R P A, to są stare były te transformatory i... No może transformatory. Eee, słupy i tak dalej. To jest całkiem nowy, nowy system budowania słupów. Bo kiedyś kładłem słupy. No, pracowałem w firmie, słuchajcie, która zajmowała się kładzeniem słupów. O tak. To jest taka rodzinna firma, bo to jakby Ojca mojego kumpla z klasy, który teraz swoją drogą tę firmę już prowadzi. Przejął, skończył studia, zrobił uprawnienia i jakby to, tę firmę właśnie przejął teraz w większości. Eee, więc, więc jeszcze jeden mój kumpel z klasy tam u niego pracuje, więc tak, że tak powiem, lokalna firemka taka. Ja bym mimo wszystko pomyślał, to dwa, dwa strzały mam. Australia albo Nowa, Australia albo R P A. Wydaje mi się, że to R P A nie będzie. Wydaje mi się, że to R P A nie będzie. Wydaje mi się, że to będzie Australia. Tylko jakaś jej bardziej górzysta część. Te góry by mi trochę sugerowały na R P A. Mm-hmm, tak. Góry bym wskazał na R P A. Słońce mam o, dokładnie nad sobą. <laughs> To jest jakaś godzina dwunasta. Właśnie, godzina robienia zdjęć jest skomplikowana tutaj zawsze. Ja bym strzelał, że to może być ta Australia tutaj jednak mimo wszystko. Takie ładne góreczki, to i Nową Zelandią trochę pachnie, chociaż ten taki, widzicie, spalony taki klimat. Kurde, no pachnie mi Australią straszliwie. Taka jakaś tu faremka i tak dalej. Wydaje mi się, że Nowa Zelandia jest taka bardziej zbita, nie? Tej przestrzeni tam jest mniej, więc relatywnie inaczej się ją wykorzystuje. Za to wydaje mi się, że w Australii tej przestrzeni jest stanowczo mniej, przez co jest ona tak bardziej, jest stanowczo więcej, więc wydaje mi się, że jest taka bardziej wykorzystywana. Góry w Australii są chyba tu, nie? To wododziałowe, tak one się nazywają? Czy jak one tam się nazywały? O, to na przykład mamy polski, polski akcent. Kościuszko National Park. I najwyższa góra Australii, oczywiście Mount Kościuszko. Od polskiego e, no, alpinisty, tak? Alpinisty, taternika, nie wiem, jak zwał, tak zwał, który zdobył tę górę. Tak mi się wydaje. No ja bym strzelił, że jestem w Australii. Ale mówię, dwa typy, jakie daję na to, to według mnie może być Australia albo R P A. To są dwa moje strzały. Świetnie, tylko że to była Tasmania Ignacy, ale dwa tysiące siedemset, więc jestem bardzo zadowolony, bo na razie dobrze chociaż kraje celuję, pomimo praktycznie braku informacji, więc Tasmania już drugi raz mnie zaskakuje, co? Zajebiście. No, no, no. Tyle informacji. Te kamienie wyglądają jak kamienie. A ten samochód wygląda jak samochód. I góry wyglądają jak góry. A gdybym powiedział tak, w którym z krajów dobrze ofotografowanych są pustynie? Bo ja bym powiedział, że w U S A. I U S A też ma ograniczoną ilość pustyni i stanów, w których pustynie mogą się znajdować. Z-, może to też być Australia. <laughs> Znowu. To może być Australia, ale jeśli pamięć mi nie myli, czy to są szyby naftowe? Nie, to nie wiem, czy to są szyby naftowe. Bo jeśli są to szyby naftowe, to mamy kilka stanów do wzięcia. E, mamy tak, Luizjanę, mamy Teksas, mamy Nowy Meksyk, to jest chyba tutaj jest takie ropne zagłębie. W Oklahomie chyba jest jeszcze ropa.
Chyba już tutaj nie ma. Wydaje mi się, że ona jest tak w okolicach Zatoki Meksykańskiej, że tu jest, w tym, w tym sektorze znajduje się ropa. W większości. Ta wydobywana dzisiaj. Louisiana to jest na pewno. Fajny materiał oglądałem dziś w internecie właśnie, że Louisiana jest jednocześnie strasznie biednym i bogatym stanem. Jest ogromna jakaś ilość przemysłu, jest ogromna ilość surowców naturalnych. Tak dalej. Z drugiej strony jest na przykład bardzo duże bezrobocie i bieda wśród nis- niskich klas społecznych. I to jest jeszcze w ogóle to jest wyjątkowe, bo o, o ile bieda i bezrobocie częściej dopadają czarnoskórych Latynosów w U S A, na terenie U S A, to w Luizjanie są bardzo zbliżone chyba te statystyki, czyli że, że biali, Latynosi i czarni mają bardzo zbliżoną statystykę, jeżeli o to chodzi. A to taka ciekawostka. Mm, nie dodawajmy do tego żadnych politycznych wstawek, tylko możemy to zaznaczyć, że tak było. Śmierdzi mi Teksasem, śmierdzi mi Nowym Meksykiem. Jeszcze wiecie, czy mi trochę Nevadą. Bo Nevada to też jest pustynia, jedna wielka cholerna pustynia. Nevada to jest też cholerna pustynia. I strzelę w Nevadę. Coś mi mówi, że to będzie jakaś Nevada. Mogę się mylić, mogę się kompletnie mylić, to może być... Właściwie wiecie, czemu chcę właśnie Nevadę, a nie te południowe Stany? Góry. Południowe Stany U S A nie mają gór prawie w ogóle, a Nevada jest o tyle pustynną częścią wśród gór. Więc powiem, że to jest Nevada. Mhm. To była e, e, Dolina Jordanu Highway. Nigdy bym na to nie wpadł. Że znajduje się, to już nawet nie jest Iran, słuchajcie, to już jest Jordania. Nigdy w życiu w GeoGuessrze nie trafiłem jeszcze na Jordanię. Nigdy w życiu. A by się zgadzało i ropa i wszystko. W Jordanii jest ropa już? Czy nie ma ropy? Nie wiem. Bladego pojęcia nie miał, ale no, człowiek się może nauczyć czegoś. O. O, dobra. Plątanka kabli i system wskazują na biedniejszy kraj, bo tak, tak montowane kable są w gorszych, że tak powiem, albo inaczej, jak nie jest to dbane. Za to, czy to jest winorośl? Czy to jest winorośl, czy po prostu tyczki, na których coś rośnie? Bo jeśli to jest winorośl, to też nam zakreśla liczbę krajów, w których może się znajdować. A, chociaż europejska trochę wygląda, nie? Europejsko-arabsko, czyli tak trochę Grecja śmierdzi mi. Grecja, Turcja. Gdybym był w stanie na przykład kolor skóry kogoś zobaczyć, to by było, też by mogło mi coś zasugerować. Mimo wszystko wbrew pozorom to dużo mówi. Bardzo często. Niestety. Czy wy widzicie to samo co ja?
<laughs> Safety first! <laughs> Hmm. Jakaś kablówka, coś. Bojlery na dachu, taki wątek, to wiem na pewno, bo właśnie rodzina mojej żony jest z Grecji. I oni mają właśnie taki system tam, że mają takie duże właśnie bojlery z wodą, panel słoneczny i przez dzień nagrzewa im się woda, bo jakby żyjąc w gorącym klimacie aż tyle tego nie używasz. Co by oznaczało, że to jest jakiś klimat taki cieplejszego kraju, stanowczo cieplejszego kraju. I naprawdę chciałbym walnąć tu Grecję. Coś mi... Coś mi Grecją daje, słuchajcie. No nie chcę was okłamywać, że mi to śmierdzi Grecją. Ale mogę się mylić, to może być jeszcze Turcja. Turcja, Grecja. O, widzicie? Patrzcie, oto jest to. Panel słoneczny i boiler wody. To w Grecji jest tak, że w ogóle rząd do tego dopłacał. Bo także są dofinansowania z rządu. Tam że normalnie pamiętam, że chodziliśmy po, po Egalo, bo ona ma rodzinę w Egalo. Czyli to jest dzielnica Aten, no może tak, bo też nie każdy był w Atenach. Ja też nie znam za dużo Aten, ale znam akurat Egalo. W Egalo było właśnie tak, że jak wychodziło się u nich na dach, to praktycznie na każdym dachu były te bojlery z tym. No zobaczcie, zresztą patrzcie, o jak teraz wam o tym powiedziałem, tu kolejny bojler widzę na dachu. No w blokach to może niekoniecznie, ale patrzcie, wszystkie mniejsze domki, tu bojler, nie? I panel słoneczny od razu. Boiler, panel słoneczny, boiler, boiler, boiler. No tam też to jest. I to był taki ogromny program w Grecji, że dopłacano do tego. Mm. Więc ja powiem, że to jest Grecja. Na podstawie tych danych wam powiem, że to jest według mnie Grecja, strzelę gdziekolwiek, strzelę w Teby nawet. Cokolwiek, jeżeli to jest gdzieś tam centralna Grecja, to nie będę wiedział. To jest mój strzał, mogę się kompletnie mylić, ale na podstawie informacji, które mam, wiedzę, którą posiadam, ja bym powiedział, że to jest Grecja. Jednak Albania, ale blisko! Ale blisko! Dobra, dobra, jestem się dumny. Znaczy, byłbym się dumny, gdyby to jednak była Grecja. No Albanii nie wiem aż tyle, Albanii niewiele wiem. E, wiem, że tam był mój brat, wiem, że tam parę osób z moich znajomych też było w Albanii. Że to jest najsilniej, najlepiej uzbrojony kraj, jeżeli chodzi o ilość sztuk broni na mieszkańców. To było na przykład w Albanii, plus to jest kraj, w którym znajduje się najwięcej bunkrów na metr kwadratowy, czy na kilometr kwadratowy, tak się wylicza. Albania, taka ciekawostka, to był kraj, który był oczywiście po stronie tej żelaznej kurtyny, ale oni w pewnym momencie przyjęli najpierw drogę maoistycznego komunizmu, nie stalinizmu, a następnie w ogóle się odseparowali i byli trochę takim komunistycznym krajem, który był wiecznie w takim trochę zagrożeniu, bo nie wiedzieli, czy ich nie napadną i tak dalej. Znaczy to nigdy nie było w interesie Związku Radzieckiego, za to był jeden z najlepiej uzbrojonych krajów, jeżeli chodzi o Albanię. Pochodzi stamtąd również Popek, znany polski raper. Ym... Cześć. Cześć, pole. Zbierzmy fakty. Gdyby to była Rosja, nikomu by się nie chciało zamontować takiego czegoś przy drodze. Jestem przekonany. Mieliby to w dupie. Zresztą droga jest za ładna. No, powiedzmy. Hmm. Zresztą w Rosji te stepy nie byłyby skoszone. Też bym tak powiedział. Więc wytnijmy Rosję. Co naturalnie przychodzi przy takich powierzchniach? U S A, U S A. Od razu mi przychodzi.
Ten typ domku jest taki U S A-owy, nie? Taki ładny, obrośnięty drzewkami i pewnie ten właściciel jest właścicielem od tego wszystkiego i jest dosyć biednym farmerem, obstawiam. Tutaj duża ciężarówka to jest Volvo? Renault? Nie, nie wiem, co to za marka. Nie widzę stąd, nie jestem w stanie dostrzec. Gdyby to był Kamaz, to walimy w Rosję, ale, ale, ale niestety tego nie wiem. Typ drzew, czy coś mi powie. Jest huba drzewna, to jak u nas. E, tak, to się huba nazywa? Nie, jemioła to się nazywa. Biedne drzewo. Jedno zostało i kurde ma jemiołę na sobie. Jemioła jest pasożytem. Tak, pasożytem to się na to mówi? Pasożyt, tak chyba się na to mówi. Bo chociaż te tamte chyba też mają. Takie niskie drzewa. No, Ameryką pachnie, nie? Chociaż to jest takie, wygląda, patrzcie, że zasadzili takie, zasadzili takie. Inaczej, jeżeli komuś się chce sadzić różne drzewa obok siebie, to znaczy, że to musi być trochę pieniędzy, więc Rosję wytnę. Um, powiedziałbym, że U S A, mimo wszystko powiem, że to znowu U S A. Mogę się znowu totalnie przestrzelić z tym. Ale coś mi mówi, że to będzie jednak U S A. Barierki, te safety i tak dalej, w sensie... Gdzie teraz? Jest taka kurde ładna dolina, że to może być wszędzie. Chociaż bardziej bym powiedział, że to będzie Midwest. Takie proste drogi to raczej jest jakiś Midwest. Więc co byśmy powiedzieli na przykład w Ohio? Ohio. Ohio nie jest tu? To jest Kansas. E, Ohio, Ohio, Ohio. Ohio jest tu. Co byście powiedzieli na jakieś Ohio? Patrzcie, jakie tu są piękne kwadraciaki. Strzelę gdzieś tu. A, do dupy Ignacy. Znowu się na to nacinam. Argentyna ma podobny ten system takich pól i, i wszystkiego. Argentyna, czyli tutaj totalny błąd. Dobra, zrobimy porównanie. Tu się przestrzeliłem kompletnie z U S A i przestrzeliłem się kompletnie z Jordanią. Za to tu przynajmniej poprawnie określiłem krąg, tu kraj. A tutaj byłem całkiem nieźle wcelowany, jednak to była Albania, ale pasuje to do Grecji też. Również pasowały te wszystkie fakty, więc całkiem nieźle, jestem się zadowolony. No to co, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byliście wy. A to, moi drodzy, był GeoGuessr, a my widzimy się jutro. Bye.